Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak przekształcić grafikę rastrową na grafikę wektorową. Zapraszam. Co będziemy potrzebowali? Na pewno będziemy potrzebowali grafikę rastrową, którą chcemy przerobić, i program, który nam umożliwi takie rzeczy. W moim przypadku będzie to Adobe Illustrator, czyli otwieramy sobie taki program i robimy sobie nowy plik. Obszar tutaj jest praktycznie bez znaczenia, bo i tak to będzie grafika wektorowa, więc ona będzie skalowalna do każdego rozmiaru, ale żeby nam było wygodniej, zróbmy sobie powiedzmy tak 1500 na 1500 pikseli. Kolor RGB i jeden obszar roboczy i utworzymy. Dobrze, teraz podstawowa rzecz. Czym się różni grafika wektorowa od grafiki rastrowej?
Enormous.
Grafika rastrowa są to grafiki, które tracą jakość przy powiększeniu lub przy skalowaniu. A grafika wektorowa jest to taka, której cały czas krawędzie się obliczają, więc ona nie traci na żadnej jakości.
Now, James Bond equipment is huge.
Tutaj widzicie, że jak wrzuciłem tą grafikę, ona jest rastrowa, ponieważ gdy przybliżę, widzicie, że te krawędzie robią się pikselowate, tu wszystko widać, traci się jakość, więc ona jest rastrowa. Jeżeli byśmy chcieli wrzucić tą grafikę na jakiś wielki billboard, to nie będziemy w stanie, bo po prostu wyjdzie nam niewyraźna przy powiększeniu. Dlatego ważne jest, aby na przykład loga robić wektorowo, żeby potem można je użyć wszędzie.
And all his films feature huge characters. They have laptops the size of a goat.
Pamiętamy, że jeżeli jest zdjęcie, jest to grafika rastrowa, a no nie damy rady go przekształcić na wektorowe. Jeżeli to są na przykład takie ikony, jakieś logo, jak ja tu dzisiaj przykładowo na podstawie loga Twittera, możemy to bez problemu zrobić. Pokażę Wam jak. Tak więc uważnie patrzcie. Jakie są do tego narzędzia? Musimy zamienić to po prostu na krzywe. Najlepiej sobie te tło, to mamy tylko tło, nie musimy tego w ogóle wrzucać, możemy stworzyć tak samo nie kopiować niczego, tylko po prostu sobie wymyślić swój wzór. Ja to pokażę, jak po prostu odwzorować tutaj tą grafikę. Te tło, które wrzuciliśmy, najlepiej sobie zablokować, czyli dać kłódkę w tym miejscu, gdzie są warstwy.
Enormous.
I teraz tak, przytrzymujemy przycisk narzędzie pióro, tutaj mamy taką strzałeczkę, przytrzymujemy to i naciskamy tą strzałeczkę i będziecie widzieli, że będziecie tutaj mieli przenośne te menu z tymi czterema ikonkami, tak jak ja sobie zrobiłem.
I co one znaczą? To jest narzędzie pióro, tutaj dodaje się punkty kontrolne, odejmuje i to ostatnia opcja pozwoli nam przekształcać tę krzywe. Czyli co musimy najpierw zrobić? Wybieramy pierwszą opcję narzędzi pióro i dodajemy, utworzymy sobie nową warstwę i dodajemy sobie punkty kontrolne na krawędziach, tak jak ja to robię. Dodajemy sobie potem na krawędziach i później po prostu te linie będziemy w stanie wykrzywić, żeby to wyglądało dobrze. Widzicie, że tutaj nam się od razu chce zrobić wypełnienie. Żeby było wszystko widoczne, najlepiej sobie to wyłączmy w tym oto miejscu. Naciśnijmy X, tutaj też wyłączmy obrys, tak żeby na razie było tylko surowa linia. Ok, i robimy na wszystkich krawędziach. Tak, tutaj to jest bardzo prosty znak, więc z tym nie będzie problemu. Ok, i teraz zamykamy po prostu tą krzywą. Jest ona zamknięta. Teraz, żeby wykrzywić. I tutaj oczywiście możemy dodawać te punkty kontrolne, odejmować tymi ikonkami. My chcemy teraz je wykrzywić, czyli klikamy ostatnie narzędzie, czyli narzędzie punktu kontrolny i możemy sobie ciągnąć za te linie, żeby je wykrzywiać. Dopasowujemy je do tego kształtu po prostu. Tutaj mamy jeszcze takie dwa uchwyty, za które możemy pociągnąć, żeby to wszystko wyglądało tak samo, albo przynajmniej żeby było zbliżone.
And James Bond equipment. Huge.
I tak sobie to wykrzywiamy, żeby to wyglądało tak, jak chcemy. Widzicie, że jest to dosyć proste, przyjemne, więc nie ma problemu.
And all his films will feature huge gadgets.
Po czym jeszcze możemy poznać, że grafika jest wektorowa albo rastrowa?
He'll have laptops the size of a goat.
Na pewno po formacie, w którym jest zapisana. Jeżeli grafika jest zapisana w formacie JPG albo PNG, no to wiemy na pewno, że ona będzie rastrowa. Jakie formaty obsługują wektor? Na pewno formaty robocze tego programu, czyli Adobe Illustrator, innego programu do grafiki wektorowej, czyli na przykład CorelDRAW, formaty takie jak PDF również, czy SVG. To wszystko obsługuje wektor, więc w tych formatach musimy zapisywać, jeżeli chcemy, żeby ten efekt był widoczny. Jeszcze tutaj brzuszek tego ptaszka został.
Enormous.
Tak jak teraz. Tu ogon. Ok, i mamy. Mamy już całą krzywą wygiętą w taki sposób, jaki chcemy. Tą pierwszą warstwę możemy sobie ukryć, klikając na to oczko. Teraz widzimy, że mamy tą krzywą. I teraz, jeżeli byśmy zapisali, nie będziemy mieć nic. Dlaczego? No bo ona jest niewypełniona, ani nie ma obrysu.
Teraz możemy w prosty sposób ją wypełnić. Kliknijmy sobie już na tą pierwszą strzałeczkę na zaznaczenie. Mamy zaznaczoną swoją krzywę. I teraz widzicie, że tutaj, gdzie mam myszkę, są dwie palety kolorów. Jedna odpowiada za obrys, a druga za wypełnienie. My sobie tylko zrobimy wypełnienie. X-em możemy przechodzić pomiędzy tymi paletami. Ta z obrysem to jest właśnie z tym kwadracikiem w środku, a wypełnienie to jest tylko to całe. Jesteśmy na tym całym i teraz w prosty sposób, jeżeli chcemy wziąć kolor z jakiejś już grafiki, którą mamy, włączmy sobie ten tło, klikamy I i klikamy na ten kolor. Widzicie, że tutaj nam dodało kolor wypełnienia taki jak tam. Możemy tą warstwę tła sobie już wyłączyć. I teraz jak dacie zaznaczenie, kliknij gdzieś obok, widzicie, że mamy już zrobioną jako grafikę wektorową tą ikonę, te logo. Jeżeli sobie przybliżymy, widzicie, że to w ogóle nie traci na jakości, ponieważ to jest cały czas wyliczane. Więc możemy to wrzucać wszędzie, możemy to do dowolnych rozmiarów skalować i nic się z tym nie stanie. Jest to bardzo przydatne, jeżeli chcemy zrobić jakiś nadruk na koszulki, jakieś logo swoje chcemy zrobić, potem je wrzucić na jakieś billboardy, takie różne rzeczy. To jest na pewno bardzo przydatne. Musimy to zapisać jako PDF, albo SVG, albo AI, więc w innych formatach, które nie obsługują wektorów, może, no, znaczy na pewno będzie to nie działało. Dobrze, czyli to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć.